Trenerze, ktoś do pana. Szwed.
Ten lewonożny? A to nie Norweg? Ale on jutro miał być. Dobra. Dawaj tego Szweda. Vänligst, come in. Yes, please sit.
Dziękuję bardzo.
A, dobrze pani mówi po polsku.
A dziękuję. Trener też ma akcent całkiem niezły. Prawie nie słychać Podlasia.
A, <laughs> dziękuję. Rafał.
Aleksandra Szwed. Gram w ataku.
Aleksandra.
Mhm.
Tak, tak. U nas to też było popularne imię w XVI wieku. Jeżeli mogę wiedzieć, to skąd pani do nas przyjechała?
Z Warszawy.
A, tak, tak, rozumiem. Tylko bardziej mi chodzi o to pani korzenie, to znaczy skąd pani pochodzi dokładnie.
Dokładnie to z Grochowa.
A, świetnie. Tak. Co panią do nas sprowadza? W sensie, w czym mogę pani pomóc?
<laughs> Pomóc to ja mogę trenerowi, bo tak się akurat składa, że kończy mi się kontrakt w Czarnych Sosnowiec. No a widzę, że u was posłucha w napadzie.
O właśnie, takie teksty doprowadzają mnie do szwedzkiej pasji, wie pani? To jest zagrywka taktyczna. Strzelamy mało bramek, bo teraz testujemy nowych ludzi na wahadle.
No, jak dla mnie to możecie ich testować na imadle. Ale do rzeczy, bo ja mogę dać wam jakość w ataku. No, przepraszam bardzo, ale trzykrotna zdobywczyni tytułu królowej strzelczyń w ciągu ostatnich 5 lat. No, to nie są wczasy w Juracie.
<laughs> Królowa strzelczy, nie no jak to brzmi, no. <laughs> Piłka to nie jest sport dla kobiet, no. Jaka kobieta <laughs> wytrzyma 90 minut w towarzystwie innych lasek ubranych dokładnie tak samo jak ona, nie no. <laughs>
A ja przypomnę, że pierwszy ochraniacz na jaja, przepraszam, na jądra, pojawił się w 1874 roku podczas gry w krykieta. Natomiast pierwszy kask został użyty w 1974 roku. 100 lat zajęło mężczyznom dojście do wniosku, że mózg też jest ważny. Także...
To nie jest argument, kobiety są słabsze fizycznie.
O, zaraz to trener odszczeka.
Droga pani, prawdziwy wilk nigdy nie szczeka.
Proszę.
To jest mecz z zeszłego tygodnia. 3 strzeliłam.
<laughs> Kobitki. O, atak idzie. <laughs> Nie no, kurwa. O kur...
No i co? Zatkało kakao.
Nie no. Lewa noga, że krawaty wiązać. No, tylko że kobiety nie mogą grać w piłkę. No nie w seniorach.
O, a w Holandii już mogą. No ale proszę o tym pomyśleć, trenerze. Byłby trener pionierem w kraju.
Pionierem.
Mm?
No bo to pierwszy raz. <laughs> No niby tam się mówi Poland, Holland. Dobra, dobra. Biorę panią na próbę.
A, no to jeszcze zobaczymy, czy was na mnie stać. A i jeszcze została taka jedna drobna sprawa.
No niby słowo się rzekło. Dobra. Ale jak ktoś wejdzie, to szukam długopisu, okej? O Jezus Maria. Wow, wow!
Pani Jolu, teraz!
A! Pani Olu! Pani Olu! Nie wchodzić! Nie wchodzić! Nie wchodzić!